Ta, co nie zginęła. Te proste, ciche słowa poety, uczestnika walk podczas II wojny światowej zabrzmiały jak dzwony Zygmunta podczas uroczystego apelu związanego z obchodami Święta Niepodległości, który odbył się w naszej szkole 7 listopada 2019 roku. Pierwsza część uroczystości rozpoczęła się wspólnym odśpiewaniem hymnu narodowego. Następnie pani dyrektor Teresa Pasowska serdecznie powitała wszystkich zgromadzonych i podkreśliła wagę oraz wyjątkowość tego spotkania. Przypomniała, jak ważną rolę w naszym życiu powinna zajmować pamięć o tych, którzy przelali krew w walce o wolność ojczyzny. W dalszej części głos zabrali uczniowie przygotowani pod kierunkiem pana Piotra Starzyka, pana Marcina Wróbla i pani Agaty Świebody. Słowem i muzyką oddali tragizm Polaków, narodu, który nie ugiął się pod presją zmieniających się przez wieki tyranów i z nadzieją wyczekiwał powiewu wolności. W przejmujący sposób opisali często bratobójczą walkę tych, którzy, walcząc w armiach różnych zaborców, zginęli na terenie Łopuszna oraz całej gminy. Występujący wywołali dreszcz emocji wykonaniem pieśni patriotycznych.
Wciąż śpiewamy wyrwi rozerwy A mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krab, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Po występie pani dyrektor podziękowała młodzieży za ich wkład artystyczny, a także przypomniała zgromadzonym o tym, że nigdy nie należy zapominać o dziejach naszego kraju, o polskiej tradycji, kulturze, ale trzeba również tworzyć nową, naszą własną historię. W drugiej części apelu nastąpił symboliczny akt uczczenia Święta Niepodległości. Reprezentanci uczniów klas trzeciej liceum, czwartej technikum i trzeciej szkoły branżowej wypuścili do nieba gołębie pokoju, symbol wolności, miłości i wierności. Uroczystość zakończyła się posadzeniem na terenie placu szkolnego 11 drzewek wolności przez uczniów klas pierwszych oraz ich wychowawców. Każde z nich otrzymało swoją symboliczną nazwę, której wybór został wcześniej uzasadniony przez przedstawicieli poszczególnych klas. Dzięki temu staną się one symbolem wartości i cnót, które powinny przyświecać nam w życiu.